No i oficjalnie zostało to już potwierdzone, Fame 22 odbędzie się w Warszawie, a dokładnie na PGE Narodowym. Wcześniejsza lokalizacja to była Atlas Arena Łódź. Ja się cieszę, bo już za dużo tej Łodzi było. Dobrze, że się coś zmienia, wreszcie wchodzi duża, poważna arena. Oczywiście nie obrażając Tauron Areny w Krakowie, bo jest to bardzo fajny, duży obiekt, ale Stadion Narodowy to jest inny level. Bardzo mi się podoba to, że wraca system dwóch konferencji, oby to wróciło tak naprawdę. Jest to na 90% pewne. Co jeszcze, jeśli chodzi o informację, ma pojawić się legendarna już klatka rzymska, ma być turniej w klatce rzymskiej, pewnie w formule K1. Na Fame 22 ma się pojawić Tomasz Adamek, mówi się o tym, że Amadeusz Ferrari ma zawalczyć. Nie odbędzie się main event Ferrari Diablo, no i chyba tyle z takich większych informacji. Naprawdę liczę, że będzie to gruba gala, że może to będzie nie o tyle takie zakończenie freak fightów, a przedłużenie losu tych. No i co najważniejsze, to będzie bardzo grube wydarzenie promocyjne, bo 3 miesiące do gali. Liczę, że promocja będzie duża. Jeśli pojawi się jakaś ciekawa informacja, to jeszcze widzimy się w następnym filmie. Cześć.